Nie żyje Tomasz Skrzypek, trener FOGO Unii Leszno, który był odpowiedzialny za przygotowanie fizyczne zawodników. W niedzielę znaleziono go martwego w jego mieszkaniu na wrocławskich Krzykach. Przyczyna zgonu nie jest jeszcze znana. Miał 52 lata. Tomasz Skrzypek miał ogromny wkład w ostatnie sukcesy FOGO Unii Leszno, w tym w ten szczególny, trzykrotne Mistrzostwo Polski. Wcześniej związany był z Betard Spartą Wrocław. Wywodził się ze sportów walki, a wśród jego osiągnięć można było znaleźć m.in. 5 tytułów Mistrza Polski. Uważany był za polską legendę kickboxingu. Był także trenerem kadry narodowej w Formule K1.
Ja bym chciał podziękować za pracę przede wszystkim Tomkowi Skrzypkowi, który nam świetnie przygotował tą drużynę. I myślę, że od Tomka musimy zacząć. Potem trafiło nam się 8 czy 9 ludzi, którzy chcieli odnosić sukces. Mam tutaj na myśli zawodników i oni podjęli rękawice, bo Tomek jest trenerem kadry narodowej K1, więc tutaj możemy śmiało mówić, że oni podjęli rękawice i bardzo ostro szykowali się do tego sezonu.